Mini Majk zablokował moją możliwość trenowania w jednym z klubów krakowskich, bo po prostu żywi do mnie niechęć, bo uważa, że chciałem go zniszczyć.
Ale jak do tego doszło? Siema, jesteśmy na pierwszej konferencji przed Fame M M A piętnaście, z nami Paramaxil, siema.
Dzień dobry, to Super Express?
Oczywiście, że Super Express. Same super fakty.
Mamo, jestem w tele...
Informacje.
Mamo, jestem w telewizji.
No, wyrastacie z Franiem na niezłych zadymiarzy, muszę powiedzieć. Zadziało się na, na waszej części konferencji. Skąd ta niechęć w ogóle między wami?
Generalnie to nie jest niechęć, tylko ja mam wrażenie, że ten, ten człowiek był po prostu zazdrosny o to, jak ja byłem odbierany na streamach u takiego kolesia, który wspólnie nas wybił, mnie i jego. Jakby on tam przychodził niezaproszony na te streamy, ja, to, ja zawsze byłem, zazwyczaj powiedzmy, byłem tam dwóch, trzech razy, z dwustu powiedzmy, więc użyłem słowa zawsze. Byłem zapraszany na tę transmisję, on przychodził i ludzie kazali mu mówi, że jest cringe. E, no, no, ludzie nalegali, żebym ja wbijał na tę transmisję do Pajeloka, który został zbanowany. Przed tym banem ja się z nim pokłóciłem e, i Franio stwierdził, że zajebistym pomysłem, bo jakby tam widownia się podzieliła na ludzi, którzy trzymali moją stronę. Mieliśmy taką mikrodramę, o jakieś, pokłóciliśmy się generalnie moim zdaniem o niesłowność. On powiedział, że tak się przyjaciele nie zachowują, kiedy ja mu powiedziałem w twarz, co o nim myślę. No i Franio stwierdził, że po banie Pajeloka trzeba będzie polaryzować tę widownię. E, jakby obrażając mnie, stwierdził, że za, zaskarbi sobie w ten sposób e, sympatię tych ludzi, którzy nie chcieli mnie oglądać po banie Pajeloka, jakby lwia część poszła do mnie, a on tam miał po pięćset tysięcy widzów, ja wtedy byłem w tej topce Twitcha. I on i regularnie, kiedy, kiedy ja streamowałem, nic o nim nie mówiąc, on mówi, że jestem fałszywy, że mnie deratyzacja Twitcha, non-stop ze mną jechał, po prostu stwierdził, że to zajebiste zagranie marketingowe, tak samo jak jego związek z Lizą, czy udawanie głupiego, bo cały czas w tym samym schemacie, no jakby zależy mu na tym, żeby być popularnym, idzie po trupach. No nie szanuję, nie szanuję go za to, no, uważam, że jest gnidą, no i jeżeli ktoś czuje do mnie niechęć, to czemu ja mam go lubić? E, no jak dla mnie jest takim, taką mędą, wszą łonową, no, którą chciałbym się pozbyć, no ale cały czas on nalegał, jakby ja dwukrotnie od, odmówiłem walki z nim na początku, bo nie chciałem go promować, a teraz stwierdziłem, że skoro on jest popularny, to może mi się przydać. No jest taką suką, która cały czas nalegała wa- na walkę ze mną, kiedy ja dostałem bana na Twitchu, stwierdziłem, dobra, weźmiemy to, dziękuję bardzo mojemu przeciwnikowi, że jest taki głupi i daje mi szansę na to, abstrahując od tego, że e, podpisał się trzy miesiące temu, zanim był popularny, no więc pewnie jeszcze garzę ma niższą ode mnie.
Właśnie zahaczyłeś trochę o temat, który chciałem poruszyć.
No.
Mówisz, że dwukrotnie odmówiłeś mu walki.
Tak.
Yy, czy teraz yy, to wpadło tak, że po prostu nagle zadzwonili do ciebie, zaproponowali ci trzeci raz? Czy jak wyglądały te kulisy te, tego zestawienia?
Jasne. No, byłem generalnie na festiwalu, e, tak zwana Essa w sztosie była, nie tylko Essa. E, no i dzwoni do mnie jakiś chłop, mówi, że jest... Nie, nie, inaczej. Dwa dni wcześniej zadzwoni do mnie Wojtek Gola, później w ten sam dzień zadzwoni do mnie Boxdel z tym samym pytaniem, czy chce walczyć ze, z Franiem. Powiedziałem, że wstępnie spoko, e, a później zadzwonił do mnie Rafał, w momencie, kiedy byłem na festiwalu, dobra, masz umowę do podpisania.
E, ja mówię, dobra, ja chcę więcej kasy. On powiedział, dobra, ile? Powiedziałem kwotę, e, wysłali mi, wysłali mi umowę. No i jest spoko, powiem tak, no <clears throat> jest bardzo fajnie.
Jak wygląda twoje przygotowanie w ogóle do walki? Czy wchodzisz z marszu, bo mnóstwo było takich zawodników w fejmie, czy gdzieś tam po cichu sobie trenujesz? Jak to wygląda?
No generalnie jestem człowiekiem, który jeżeli już coś robi, to staram się to robić na pełną, kurczę, jakby to powiedzieć bardziej kulturalnie. Całym sobą, całym sobą e, staram się zrobić to jak najlepiej.
Nie krępuj się.
Jakby strasznie nie lubię e, byle jakości i staram się, no jest, jestem perfekcjonistą, więc e, no trenuję tyle, ile mogę. Wydaje mi się, że jakbym więcej trenował, to po prostu organizm by mi wykitował. Nie wiem, czy mi nie wykituje teraz, bo dwa treningi dziennie jest to w miarę sporo. E, no ale cóż, no mój, tre- mój przeciwnik ma dwa lata przetrenowane za sobą. Ja mam półtorej tygodnia, bo niestety no Mini Majk zablokował moją możliwość trenowania w jednym z klubów krakowskich, bo po prostu żywi do mnie niechęć, bo uważa, że chciałem go zniszczyć.
Ale jak do tego doszło?
E, jak do tego doszło?
Mhm.
No po prostu byłem umówiony na spotkanie i zakładam, że zakulisowo powiedzieli, o, to jakiś koleś też się bije w fejmie do Mini Majka, bo oni są tam przyjaciółmi w tym klubie, w którym trenuje Mini Majk. No i nagle dostaję wiadomość, wiesz co, jednak nie możemy ciebie trenować, bo jesteśmy przyjaciółmi z Mini Majkiem. E, no i w, taka sytuacja, no słaba.
Czyli masz podejrzenia, że to on, czy jesteś pewny?
Nie mam podejrzenia, nie, mam, mam wiadomości od trenerów, zeskrinowane nawet, ale no nie zamierzam ich upubliczniać, że po prostu zablokował moją możliwość trenowania w klubie, w którym on trenuje, bo po prostu żywi do mnie niechęć, bo uważa, że wszystkie jakieś tam sytuacje typu jak, gdzie, wiesz, co to jest miejsce publiczne, wiesz, co to jest RODO i tak dalej, albo nagranie, kiedy ja jeździłem Uberem i losowych pasażerów spotykałem.
Tak, tak.
I, I w momencie, kiedy on już zaczął mówić, że nie, bo to było tak, że na początku było RODO, później dopytywał mojego przyjaciela na jego I R L streamie, gdzie ja mieszkam i pytał o mój adres, że wyślę tam chłopaków, żeby mi na... No i później e, byli ludzie e, w taksówce mojej, kiedy ja kręciłem front, e, front ulicy mhm. bez twarzy, no zaczęli opowiadać o Minimajku rzeczy pod tytułem, no że przebierał się za króliczka i lał ludziom wódkę do gęby. No i on myślał, że jakby ja specjalnie chcę go zniszczyć i cały czas tak myśli, mimo tego, że pewna osoba z ekipy próbowała nas pogodzić, no jakby, bo żywiła do mnie sympatię i chciała ze mną coś robić, ale Mini Majk stał na przeszkodzie.
Ujawnisz, kto był tą osobą?
<clears throat> No jest taki jeden w porządku koleś z ekipy, nieważne, no jakby ja, ja do niego czuję sympatię, on do mnie też, no ale z racji tego, że Mini Majk za mną nie przepada, to nie pokolegujemy się, tak samo nie potrenuję sobie, no Mini Majk jest takim paluchem, na, nawet paluszkiem e, tego świata freak fightów, no.
Okej. To jeszcze pytanie na koniec. Walka z Franiem to dla ciebie jednorazowa przygoda w fejmie, czy planujesz tutaj zostać na dłużej?
<clears throat> Zostanę tu na dłużej.
Masz już jakiegoś rywala w głowie, z kim chciałbyś się zmierzyć?
Nie mam, no generalnie chciałbym wygrać tę walkę. Jestem dość, mam wrażenie, że jestem dość chwytnym człowiekiem, no jakby czego się nie łapałem w sporcie, to dobrze mi to wychodziło zawsze. Mam wrażenie, że na tych treningach też dobrze idzie. Jakby mimo tego, że przez ostatnie dwa albo trzy lata nic nie robiłem kompletnie, nigdy nie miałem styczności ze, ze sportami walki, to no jestem zdania, że go...
Tego życzymy. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.
Powodzenia.
Dziękuję bardzo.